Hej, dzień dobry, witam Was po raz kolejny. Zapraszam dzisiaj Was na żeberka super mięciutkie z marynowaną cebulką w glazurze. Do tych pysznych żeberek niewiele nam potrzeba. 3-4 łyżki musztardy, ja mam tutaj stołową, i mieszankę przypraw do mięs. Mięso smarujemy musztardą. Teraz przyprawy. Nie żałujemy. Nacieramy. I to samo z drugiej strony. Tak zamarynowane mięso wkładamy do lodówki na około 2-3 godziny. 2 godziny to jest absolutne minimum. Żeberka nam się zamarynowały. Ja trzymałam je 4 godziny w lodówce. I teraz tak. Bierzemy blaszkę. Troszeczkę więcej folii aluminiowej. Wykładamy sobie blaszkę folią. Na to układamy papier do pieczenia.
Kładziemy jedno żeberko, drugie i dokładnie owijamy żeberka w folii. Chowamy je tak, przykrywamy. I wkładamy do piekarnika na 2 godziny. Po 2 godzinach będziemy nakładali na nasze żeberka glazurę i za chwilę Wam pokażę, jak się robi glazura. Żeberka będziemy posypywać marynowaną cebulą i teraz pokażę Wam, jak ją zrobimy. Cebulę kroimy w piórka. Siekamy odrobinę koperku. Nie za dużo. Do zimnej wody wlewamy 3,5 łyżki stołowe octu. Dodajemy cukier około łyżki stołowej. Mieszamy, żeby nam się cukier rozpuścił. Wystarczy. Teraz dodajemy troszeczkę soli. Każdy dla swojego smaku. Wystarczy. Wrzucamy tutaj nasz koperek, naszą cebulę. Mieszamy i zostawiamy na około 20-30 minut, żeby cebula przeszła słodko-kwaśnym sosem. Żeberka będziemy smarować glazurą i już Wam powiem, jak ją przygotujemy. Ja sobie tutaj rozpuściłam, bo nie mam miodu płynnego, rozpuściłam sobie 2 łyżki miodu. Dodamy sobie 2 łyżki stołowe sosu sojowego. I 2 łyżki keczupu. Może nawet 3. Tak, dodajmy sobie 3. Teraz to wszystko musimy dokładnie sobie wymieszać.
Żeberka wyciągnęłam już z piekarnika po 2 godzinach. Już są bardzo mięciutkie. Zobaczcie, jak nawet kości im odchodzą, ale to jeszcze nie koniec. Teraz będziemy smarować żeberka glazurą. Naszą glazurę rozsmarowujemy na żeberka. Nie żałujemy jej. Ja posmaruję jeszcze tak po bokach, wy też możecie. Teraz troszeczkę je postaram się odsunąć, o tak, żeby uchwycić glazurą boki. O tak. Teraz nasze żeberka posmarowane glazurą wkładamy do piekarnika na około 15-20 minut, żeby się ładnie nam przyrumieniły i żeby ta glazura weszła nam fajnie w mięso. Nasze żeberka już są gotowe. Będziemy je sobie teraz fajnie kroić. Matko, jakie one są mięciutkie. Układamy sobie naszą marynowaną cebulkę. Jeżeli ktoś lubi bardzo, można też sobie położyć troszeczkę z boku. Szkoda, że Was tu nie ma. Matko, jak to pachnie fajnie. Tak wyglądają nasze żeberka po przygotowaniu. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną po raz kolejny. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. I do zobaczenia. Pa!